Gmina Gietrzwałd to przyrodniczy cud. Znajdziemy tu czternaście jezior, malownicze pola uprawne oraz lasy. Teren gminy obejmuje zarówno historyczną Warmię, jak i Mazury, których naturalną granicą jest rzeka Pasłęka. Gmina liczy około sześć i pół tysiąca mieszkańców, a jej sercem jest Gietrzwałd, określany mianem Perły Warmii. Przepiękne położenie stwarza idealne warunki na kilkudniowy lub dłuższy wypoczynek. Gmina zapewnia duże zaplecze noclegowe, od uroczych pokoików po wille o podwyższonym standardzie. Również oferta gastronomiczna zadowoli największego smakosza daniami kuchni regionalnej. W okolicy nie brakuje hucznych plenerowych imprez, spotkań przy muzyce czy festynów dla całych rodzin. Gmina kusi trasami pieszymi, rowerowymi oraz miejscami atrakcyjnymi turystycznie. Pasjonaci historii znajdą tu między innymi ciekawe zabytkowe kościoły i Muzeum Maszyn Rolniczych w Naterkach. To natomiast jedna z największych atrakcji botanicznych Warmii i Mazur. Arboretum w Kudypach, położone na powierzchni ponad piętnastu hektarów, pełne jest różnorodnych gatunków drzew, krzewów oraz urokliwych oczek wodnych, ścieżek, kładek i mostków. Gmina Gietrzwałd znana jest na całym świecie przede wszystkim dzięki objawieniom maryjnym. Sama wieś Gietrzwałd stała się ważnym miejscem kultu Matki Bożej. Rocznie przybywa tu blisko milion pielgrzymów i turystów. I mimo tego, że jest jedynym w Polsce uznawanym przez Kościół miejscem objawień maryjnych, Gietrzwałdzkie sanktuarium nie straciło swego kameralnego charakteru. Gminę Gietrzwałd ze wschodu na zachód przecina droga krajowa numer szesnaście, a wieś Gietrzwałd leży zaledwie piętnaście kilometrów od Olsztyna, stolicy Warmii i Mazur. Doskonałą komunikację w gminie uzupełnia wygodne połączenie kolejowe, a także rozwijająca się komunikacja podmiejska.